60-lecie szkoły to wielkie wydarzenie. Do szkoły chodzi około 90 uczniów.
93 uczniów. 93 uczniów o różnym stopniu niepełnosprawności. Natomiast jesteśmy jedną ze szkół, gdzie dzieci chodzą najniżej funkcjonujące dzieci. W związku z tym mamy zespół szkół, mamy bardzo trudną młodzież, mamy bardzo trudne dzieci, ale jednocześnie bardzo kochane, oddane i trzeba mieć bardzo wiele serca, żeby takiej pracy się podjąć. Ale mamy sukces. Mamy sukces, bo dzieci są tutaj szczęśliwe.
40 nauczycieli i opiekunów.
Ponad. Mamy i terapeutów, mamy psychologów, mamy rehabilitantów, w zależności od tego, jaka pomoc każdemu z dzieci jest potrzebna.
Wspaniała opieka i każdy z rodziców może czuć, że jego dziecko jest dobrze zaopatrzone.
Tak myślę. Myślę również, że taki mamy przekaz od rodziców, że oni ufają szkole i wiedzą, że tutaj dzieci są zarówno bezpieczne pod względem fizycznym, jak i psychicznym, bo to też jest ważne.
Szkoła w Ostrówku to znaczna część pani życia. Dzisiaj ważne wydarzenie. Jak pani to odbiera?
Jako wielkie przeżycie, powiem szczerze. Tyle lat przeleciało, jakby to było wczoraj. No i przede wszystkim te nasze kochane dzieciaki, które one dają nam taką werwę do pracy, do życia, do działania.
Z 60 lat szkoły w Ostrówku, ile lat pani tu spędziła?
47 zaczęłam teraz.
A jak to się zaczęło, pamięta pani?
O, jakby to było wczoraj. <laughs> Pracowałam najpierw w Zielonce, w szkole podstawowej numer 2, a potem spotkałam pana dyrektora, który nie żyje już, Czesława Rojka, który mnie po prostu zapytał, co u mnie słychać. Mówię, że szukam pracy. A on mówi, to przychodź do nas, będę miał wolny etat. No i tak się zaczęło.
Czego pani uczyła?
W Zielonce uczyłam języka polskiego w ramach zastępstwa. Było to dla mnie wielkie przeżycie. No a tutaj to tak jak w szkole specjalnej.
To jest bardzo ciężka praca, cięższa niż w normalnej szkole. Były chwile załamania?
No chyba tak. Tak mi się wydaje, ale tak jak ja mówię, dzięki dzieciaczkom, dzięki rodzicom też moich uczniów, wszystkie trudności człowiek pokonywał, no i dotrwałam do tej pory.
Wszystkie dzieci nasze są, tak się mówi.
Tak, a szczególnie te i ja powiem szczerze jeszcze, jeśli chodzi o naszą patronkę Marię Grzegorzewską, ja kończyłam Wyższą Szkołę Pedagogiki Specjalnej właśnie na Szczęśliwickiej. No i jak ja tam studiowałam, bo skończyłam w 1984 roku studia, To tam dużo było jeszcze ducha pani Marii, uczyli mnie jej wychowankowie, więc no tak to też trochę we mnie wsiąkło, <laughs> jeśli chodzi o szkolnictwo specjalne.
A jaką funkcję dzisiaj pani pełni w szkole?
Jestem nauczycielem.
Wciąż z dziećmi, wciąż zakochana w szkole.
Wciąż z dziećmi i wciąż zakochana w szkole.
A czego możemy pani życzyć i szkole?
Mnie zdrowia, a szkole sukcesów dalszych.